W tym odcinku możecie wygrać oto tą myszkę, wystarczy tylko... Siemaneczko, cześć i cześć, z tej strony Deslod, zostawcie suba i łapkę w górę, a dzisiaj zrobimy unboxing. Dobra, słuchajcie, sprawdzimy, co jest w paczuszce. Słuchajcie, lecimy z otwarciem. Tu mam taki sprzęt gamingowy, nóż. Eee, uważajcie przy korzystaniu, dobra, żeby tam sobie krzywdy nie zrobić, jakbyście chcieli jakiś unboxing robić. Sprawdzimy, co jest w tej paczce. To jest mój pierwszy unboxing, więc y, proszę o wyrozumiałość. Słuchajcie, o. Dobra, jest, jest, dobrze, poszło. Pewnie ziemniak to użyłby karty graficznej. Już jest rozpakowany. Zobaczmy, co mamy w środku. Słuchajcie, wow, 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 wow. Pięknie to wygląda, słuchajcie, naprawdę pięknie to wygląda. Nie wiem, czy do końca widzicie. E, tutaj mamy podkładki e, pod e, myszki e, iiyama firmy. Jest ich kilka, więc słuchajcie, tutaj odłożę je po kolei przed... Zrobimy je tak. Pięć sztuk podkładek iiyama. Dodatkowo, słuchajcie, znajduje się tu jeszcze wewnątrz. Mało tego, słuchajcie, patrzcie. Mamy kolejne podkładki, słuchajcie. Kolejne piękne podkładki. A jest ich również pięć. Słuchajcie, właśnie ten sprzęt gamingowy będzie można wygrać w poniedziałkowym turnieju. Także słuchajcie, poniedziałkowy turniej solo yy, i tutaj sponsorzy nam wysłali pięć podkładek iiyama oraz pięć podkładek Patriot. Będziecie mogli je wygrać w trakcie turnieju, więc pamiętajcie, poniedziałek solo. Zaczynamy. Tutaj mamy piękną koszulkę, słuchajcie. Logo firmy. Dobra, co jeszcze mamy, słuchajcie? Co jeszcze jest do wygrania? W całym pudełeczku znajdują się jeszcze takie oto myszki. Jest to myszka e, gamingowa od właśnie firmy Patriot. Kozak, co? R G B myszka świecąca, słuchajcie, będzie co testować. Ale to nie wszystko, słuchajcie, to nie wszystko. Mamy dwie takie myszki. Jedną z nich będzie można wygrać właśnie za pierwsze miejsce w turnieju, e, który odbędzie się w poniedziałek, przypominam. A jedną zrobimy sobie teścik. Także będziemy jeszcze robić teścik, słuchajcie tego. E, będziemy robić jeszcze tego teścik. Słuchajcie, to <laughs> wciąż nie koniec. Mamy genialną bluzę. Genialną bluzę, aż wam ją pokażę, słuchajcie. Aż wam ją pokażę. Tu jest jedna dla graczy, e, którą będzie można wygrać, a drugą bluzę, słuchajcie, już wam mogę pokazać, słuchajcie. Wygląda w ten sposób, sportowa bluza, gamingowa. A jak widzicie, ma tutaj znaczek e, G-master firmy iiyama. Jest to, słuchajcie, bluza, którą noszą sportowcy, właśnie sportowcy e, sponsorowani przez tą firmę. Także słuchajcie, będziecie mogli być wśród najlepszych, naprawdę totalnie wśród najlepszych. Fajna bluza, naprawdę fajna. Dobra.
Słuchajcie, z openingu to na tyle. E, jeszcze raz pokażę wszystko, żeby było widoczne. Mamy koszulkę, którą będzie można wygrać. Jest to koszulka Patriot. E, koszulka gamingowa z logiem firmy. Dodatkowo mamy pięć podkładek iiyama pod myszkę. Mamy bluzę iiyama. Mamy pięć podkładek Patriot oraz dwie myszki. Jedna myszka, jedna myszka trafi do Was w turnieju gamingowym, a drugą myszkę, słuchajcie, przetestujemy z porównaniem do moich innych myszek, no i sprawdzimy, która wydaje się lepsza. Moi kochani, aby wygrać myszkę, wystarczy zaobserwować Patriot Viper Polska na Instagramie, jak i również pofollowować tutaj fanpage Patriot na Facebooku wraz ze stroną iiyama Polska. I w ten sposób bierzecie udział w rozlosowaniu, słuchajcie, specjalnej myszki dla Was. Tym szybciej zalajkujecie tutaj tę stronę, tym większa szansa, że to właśnie Wy wygracie. Także zachęcam Was serdecznie. Pamiętajcie, żeby w komentarzu pod filmikiem, słuchajcie, wstawić informację, że już tutaj polubiliście, napisać komentarz, bo będziemy losować osobę, która jeszcze wygra dodatkowo podkładkę. Także zapraszam serdecznie do wzięcia udziału w konkursie. Moi kochani, to był mój pierwszy unboxing. Bardzo mi się podobał, mam nadzieję, że Wam również i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji na kanale, łapki w górę. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!